Moim.
Nie.
Masz.
To jest normalnie
Kurde, głowy.
Ej.
przed lotem. I niestety za chwilę będzie crash. Ale
Wiatr wieje. Ale taki mały to może. Nie wejdzie nic nie.
będzie crash, skraszowany. Będzie super crash.
Tylko Fipcio, jak będziesz lądował, to nie tak jak tam samoloty.
Czego włazisz mi w obiektyw? Czego mi w obiektyw włazisz?
Tylko...
Sorry.
Uwaga. Tylko musi tak podlecieć i tak no.
Do góry.
Żyro wyłącz. Okej. Sprawdź ten. Musisz go sterować.
Sprawdź, czy wszystko jest dobre, czy nie trzeba jakiegoś rewersu.
Prostuj go. Do zera. Ailerona troszkę wyprostować możesz. Zobacz. Okej. Dobra. I ten. Wyprostuj.
No to nie... No, troszkę do góry.
Dobra. Żyro wyłączone.
To
Tak?
To jest silnika.
Mhm. Lecisz?
Tak bardziej do góry go puść.
Dobra.
Żeby jakby nie ciągnął do dołu, to
To idę sobie z tej strony. Bo to będzie ostatni lot w życiu. Ostatni lot Feniksa.
już pierwszy i ostatni.
Lecisz?
Ostatni lot Feniksa.
Lecę, lecę.
Daj.
Dzień dobry.
Ej, czego żyro to leci?
W prawo mi coś ściąga chyba wiatr. Ja nie wiem. Albo Ruderos.
Co?
Ląduję, ląduję.
Nie ląduj!
Nie? Okej.
Nie, no co ty?
A czego to do góry tak idzie?
LOL, w prawo mi ciągnie coś.
No to spróbuj mu, Tomek, tam.
Tak śmiesznie.
Prawo ciągnie?
No, Rudero, czekaj. O, już. Lepiej.
Nie, do góry ciągnie strasznie, nie?
Nie.
Nie?
Chyba. Nie.
No to przelot taki zrób prosty.
O.
No, szybki.
Nie uda mi się.
Tu!
Aha. I słabe śmigło masz, tatuś.
Wiem.
Nie, nie jest takie słabe.
Słabe, słabe. Chodź do góry nawet.
Bo on tak ma latać chyba, nie?
Do góry mnie ciągnie, no.
No, kiepsko. Dobrze, że śmigło inne wziąłem.
Kiedy lądować? Kiedy tak.
Nie ląduj!
Okej.
Przyleć tu bliżej.
Nie. Ja się skraszuję nim.
Nie straszujesz.
Skraszuję.
A jak się boisz, to daj mi. Tutaj, tak pomalutku tak leć, spróbuj.
Ale ładnie lata, nie?
Ładnie się ten? Ładnie się zachowuje?
No, ładnie nawet.
Tak?
Ładnie się zachowuje. Ej!
Śmiesznie raczej.
Ej.
Tak niebezpiecznie to latasz bardzo.
Widzisz, nie...
Małe śmigło.
No, mogę lądować i żeby zmienić?
Nie, tutaj bliżej.
No tak, ale...
Nie! Tak. Pomalutku. Pomalutku. Wyłącz silnik. Do góry.
O! Wow! Co się stało?
O, aż mi... No, rozbiłeś się.
Coś śmiesznie podskoczył.
Pierwszy crash.
No już działa, jest. Trzeba większy śmigło. Bo do góry wcale nie ciągnął. Do góry wcale nie ciągnął. On już aż upadał, gdy ten tak stałem.
Ale ładnie do sterowania jest dobry.
Sterowanie to na Aileron jest troszeczkę intensywny bardzo, ale da się nim sterować. Nic, nic.
Dobrze, że zepsułeś.
Ale trzeba większe śmigło dać. Ej!
No, Filipa zawsze jest rozbijany.
Właśnie, że nie.
To inne śmigło dajesz jednak?
On nie ciągnie.
To jest za małe. To jest za małe.
Mhm.
Tylko nie możesz mu pełen full gaz dawać, bo będzie się silnik grzał strasznie.
No tak.
Czy on będzie miał w czasie lotu trochę chłodzenia, nie?
No.
Ale...
Nie bardzo.
Ale ja dałem tylko ten, żeby do góry chciałem podlecieć na full gas, ale nie dało się. Nie dało się ten. Nie dało
11 na 3,8.
się. 3, 3.
A to czego tak jako... A może ten środek ciężkości trzeba było do przodu dać? Trochę bardziej.
Czemu? Przecież nic nie zmieni.
Nie ciągnie w ogóle.
Nie ciągnie.
Mhm.
Albo silnik jest za mały, albo śmigło za małe.
Albo śmigło za mało. Ja myślę, że silnik. A jaki to jest silnik?
No. Wszystko jest ok?
Ale Niko to na samym początku powinien wystartował.
Test silnika?
Tylko nie dawaj full gas. Ok? Leć. Dawaj. Hej, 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 hej.
Już lecę prawie na full, nie? Do góry mi ciągnę, tatusiu, wstrzymujesz mi?
Do góry ciągnie.
Ua!
Okej, już się przemyślałem. Nie ciągnie. Nie.
Ej!
Ale wyciachał trawę.
Szybko.
Wujek śmigło. Inne śmigło.
No i crash się... I się zrobi crash.
Wujek, inne śmigło.
No oni zrobili inne śmigło, ale teraz Filip... On nie umie delikatnie, precyzyjnie i skraszował się.
Nie robisz się tak nisko triki.
Nie, nie, bo on lata, wiesz jak?
A ty musisz polecieć.
On bardzo mocno ten, ciągnie drążki, a ten samolot jak tylko lekko się zrobi, to on od razu ziu, w drugą stronę.
Siadaj, Niko.
Co?
Bo on tam aż trawę wyciął.
No. Co to za mysza mi tu lata?
Co to było?
Mysza.
Holi!
A ma tu dziurę, mysza.
To nie ma co, nie ma porządnego pilota.
Ja mam.
Wysiadaj.
Mysza tu zwiała. Tu w dziurę, taką lód.
Skraszował się?
O, silnik się skraszował.
A śmigło. Ale Filip zrobił.
Ale szczęście, że się śmigło nie złamało.
No ale Filip.
Nie, lepiej, żeby się śmigło złamało, niż kurna wyrwał się silnik.
Ale zrobiłeś Filip.
O, silnik wyrwał.
Ale zrobiłeś Filip.
Nie masz wyczucia za bardzo.
Nie da się już nim latać?
No teraz nie. Trzeba było szybko przykleić najwyżej to na gorąco, ale tu nie ma gorąca. Niestety.
Dobrze, że tylko ten. Dobrze, że tylko silnik, a nie skrzydło. I nic poza tym.
Skrzydło by było Skrzydła były najciężkie chyba.
Poza tym to wszystko jest fajne.
Jednak sztywność robi patyczkowata swoje.
Mm.
Dobra, baterię mogę ci pożyczyć.
A ja nie potrzebuję tej baterii.
Czemu nie?
No jak nie? To i też może być. To samo prawie. Rozbij teraz swojego.
Daj Lionowi.
Bo ja zaraz Liona rozbijam.
Dajcie Nikowi Lejonu polatać.
Lionem?
A potem wujek sobie naładuje bateryjkę.
Chcesz latać, Niko, Lionem?
Wow.
Niko, wujek się coś pyta.
Chcesz Lionem latać? Bo ja mam całą baterię jeszcze.
No to.
On jest kurczę.
Przynajmniej spróbowałem go pociągnąć jeszcze.
A czego te twoje tak latają dziwnie jakoś tak?
Dziwne.
To są slow player, slow player, nie?
No slow flyery, no ale...
Ale za dużo wychyłu mają.
Nie mają za dużo wychyłu. Trzeba wiedzieć, że mają...
Nie mają za dużo, mają o wiele za dużo.
Nie. Nie. One tak mają działać. Tylko że ty za bardzo miąchasz tymi wajchami.
Jest slow player i jest ten. Lecisz nim?
Mm.
No to załączę aparaturę.
Włączony.
Zobaczymy, czy twój
Włączona?
Mm.
cegła slow flyerowa będzie zasuwała.
Cegła slowflyerowa.
A jak?
Cegła.
Kurczę no.
Cegiełka.
Taki ładny samolocik.
Sorry, tato. Ale przynajmniej coś zrobiłem, nie? Pociągnąłem go jeszcze.
Trzeba go było puścić.
Pociągnąłeś. Bo ty za bardzo machasz, mówię ci.
No ale ty, a może ja mu taki 1.8 dał silnik do tego.
No jak chcesz.
Bo ja już mówiłem, że...
Wiecie, że tu mysza była? I tu zwiała w dziurę?
Tak?
No.
No szukałem ją tutaj.
No jak?
Teo.
Już wszystko gotowe?
No zobaczymy, jak teraz twój będzie kraszował.
Ty mnie skraszuje.
Skraszuje.
Nie. Lecisz?
Mhm.
On może, uważaj, bo może do góry ciągnąć.
No leć.
Bo masz silnik.
No ale patrz, na tym śmigle kurczę on lata jak nie wiem. A czego na tym nie leci? Co?
Może twój silnik po prostu samolotu nie lubi. Ej, zaśmigaj to nieźle. Spróbuję tak powoli lecieć. A.
10 minut się ładujesz baterię.
No nie są takie zwrotne też, tak 2 minuty. Zaraz się odkryję, tak?
No za wolno to się nie da spać, to jest najwolniej.
No to dobra, to wystarczająco.
Dlaczego ty swoim możesz latać, a moim nie?
No bo on tak specjalnie robił.
Widziałeś? Na śmigach
Dlaczego moim tak nie robiłeś?
No bo twój za dużo wychyłu miał dla mnie.
On nie chciał swoim tak robić.
Ja nie jestem przyzwyczajony do takich słów. No, tam lociku.
Zamknij drzwi, mamo. Mamo!
No teraz się już trochę wiatr zrywa, nie?
Minimalnie.
I teraz łup.
Nie, tego nie będzie.
Moim tak nie robiłeś. Nisko leci.
Tam jakieś coś tu? W nasze niebo, kurna, wleciał.
Ja już mogę. Ej, to jest coś takiego jak szybowiec chyba ten tam. Mam nadzieję rozpiętość skrzydeł. Bateria się już kończy nawet. Jak daję na pół, to już daję fulla. Na razie lecę polną, bo za bardzo nie chcę pociągać.
No się bardzo miło.
Mhm.
Ale taki jest trochę spokojny jeszcze. Oni tak pomagają. Te paski czerwone.
No. Dobra, chyba.